You right? Idziemy pod bramę sławnego więzienia. Kraty dalej te same.
Yeah, this is a self-guided tour here. It takes mostly people around an hour to do or so. You can go inside of any building. Yeah, you're good. There's about 8 buildings that are open right now.
No, także ja jestem gotów, mam przepustkę do więzienia.
Of course, this opened up
Gorzej o przepustkę z więzienia. No ale nic, idziemy. Idziemy śladem braci bluesowych. Zobaczymy sobie tutaj wszystko, jak to mniej więcej było. Tutaj mam mapę. Żeż ty. Sporo tych budynków tutaj jest. A tu jest przyjmowalnia. Tutaj żółta linia. Pamiętacie z filmu? I to. I tak się podpisywało. Nogi do tyłu. I tutaj już nie ma. Zamknięte to było w 2006 roku chyba to więzienie było zamknięte. Także jak kręcili film, to jeszcze w zupełności funkcjonowało. Pomieszczenia jakieś.
Tak, tutaj są zdecydowanie pomieszczenia tych, którzy pracowali. Tu było wejście boczne, którym wprowadzano więźniów i tutaj się wchodziło pod cele. O kurczę, tutaj jest ciemno. Spróbujemy coś zapalić, ale nie wiem, czy mi się uda. No, jest kibelek. Kurczę, powiem wam, że niezbyt przyjemna ta cela. Tu cały rząd tych cel. Tu jedna nawet ma światło. O, i kibelek. Tu można było zajrzeć przez szybkę. Główny budynek, ale to zaraz włączę pauzę, żeby tam nie tracić miejsca. Tutaj jest wejście. Tu strażniczki, o, na rogach, koguciki tak zwane. To jest West Cell Block. A, tu jeszcze pokażę, tu był spacerniak, którym więźniowie chodzili. O, tu przełożę na drugą stronę. Spacerniak, po którym sobie mogli chodzić na świeżym powietrzu. Kogutkowy tutaj na nich oko miał z góry. Teraz wchodzimy na oddział z celami. A, to już wiem, dlaczego mi dał latarkę. Już wiem, dlaczego mi dał latarkę. Ha. Dlatego, że tu jest po prostu ciemno. Tu nie ma świateł. Tu są cele. Farba. I osypuje. Jeszcze wpisy jakieś powinny być.
Ale toalety całkiem przyzwoite jeszcze. No, powiem szczerze, że takie więzienie solidne. U nas w Polsce takich nie ma. W takim rygorze aż. Kurczę, powiem wam, że ten sufit z krat, po którym deptali wszyscy, co no, gady, nie gady, sierżanty, te wszystkie, co obsługują i pilnują, to naprawdę robi wrażenie. Cel mnóstwo. To jest 130, kurczę, numerów jakichś. Niezbyt przyjemne miejsce. Powiedziałbym w ogóle nieprzyjemnie. To jest tylko parter, także u góry jestem sam. Kurczę, w ogóle nie zorientowałem się, że ja przyjechałem tutaj i jestem sam w tym więzieniu. Sam. Cele dla niepalących, cele dla palących. No, doszedłem na koniec i powiem szczerze, że tutaj jakaś maszynownia. Długi korytarz. To jest od numeru 100 do 130 chyba, albo lepiej. Dobra, nie zanudzam, lecę dalej, zatrzymam na chwilę. Zatrzymałem, ale tak prawdę mówiąc, to chciałbym tutaj się na chwilę chociaż zatrzymać w jednej celi i poczuć ten klimat. Te ściany wymalowane farbą olejną odchodzą. Pod spodem jest bardzo gładkie, jak kaflowane, jak wypalane jakieś pustaki, tylko że ze szklistą powierzchnią, także nie można tu było nic pisać za bardzo. Jest lusterko, jest taka półeczka z takimi wieszaczkami. Jest kibelek i jest umywalka. Jest taki stoliczek, kurczę, ale i prąd mieli, proszę. Prąd mieli. Można było sobie włączyć. Stołeczek i tu musiało być łóżko jeszcze. No łóżek nie ma, bo widocznie sprzedali. Ale no niewiele można pod taką celą. To są jednoosobowe cele, także niewiele tu można było zrobić w takiej celi. A mając nauczkę jeszcze z Alcatraz, że dało się uciekać, to widzę, że tutaj nie ma już żadnych wentylacji, kratek tego typu, jak były w Alcatraz. W każdej celi była w Alcatraz taka mała kratka, która wyprowadzała na taki pion administracyjny, tam media wszystkie szły. Taki pion, gdzie były rury i tak dalej. Tu tego nie ma już. Tu pion jest, o, widzę, jak najbardziej, z rurami. O, ale to jest zupełnie inaczej zaprojektowane. Tu można jeszcze przejść. O, i tu jest kolejny, tylko to są cele jeszcze gorsze. Tam były zwykłe kraty, a tu są drzwi, których nie idzie szarpnąć. O! Te idzie szarpnąć. Kurczę, fajna sprawa. Także polecam więzienie Old Elliot bodajże. Zaraz zobaczymy. Old Joliet. Tak, Old Joliet Prison. O, jest tego troszkę. I jestem sam, właśnie, o to chodzi, że tutaj musiało być kiedyś gwarnie. Gwarnie bardzo, a teraz jest głucha cisza. Głucha cisza. Ta jest zamknięta. Może ktoś się tam zamknął.